Witam Was, moi kochani. Wyjmujemy już kartę na 5 stycznia 2026 roku. Na pełne czytanie zapraszam Was na mojego TikToka oraz na mojego YouTube'a Tarotowe Przesłania dla Ciebie do zakładki filmy. Tam znajdziecie, kochani, również czytania na nowy rok 2026, zarówno czytanie ogólne, jak i te dla poszczególnych znaków zodiaku oraz czytania na styczeń. Jeszcze tylko będę nagrywać dla znaków powietrznych. Są tam też oczywiście nagrania <clears throat> na każdy dzień, każdy tydzień, każdy miesiąc, również dla poszczególnych znaków zodiaku oraz czytania tematyczne, na przykład na miłość, finanse, relacje, problem, przesłania anielskie, czytania z fusów. Mam nadzieję, że znajdziecie coś dla siebie. Zapraszam Was, kochani, również na czytania indywidualne. Możemy zrobić takie czytanie bez limitu pytań, limitu czasowego, albo odpowiem na jedno Wasze pytanie dotyczące danej sfery życia. Również zbadam dany problem dogłębnie za pomocą kart Tarota oraz kierując się moją intuicją, wiedzą i doświadczeniem. Zapraszam Was także na prywatne kursy Tarota. Jeśli jesteście nimi zainteresowani, chcielibyście nauczyć się samodzielnego wróżenia albo pogłębić swą intuicję, dar jasnowidzenia, co jak dla mnie jest niesamowicie fascynujące, nie wiem jak dla Was. Zajmuję się także reiki i jajowaniem, czyli oczyszczaniem energetycznym za pomocą jajowania, dzięki czemu można usunąć z naszego życia negatywną energię, podczepy, uroki, klątwy i wampiry energetyczne, również klątwy rodowe, co może bardzo zmienić nasze życie, życie naszych bliskich i nasze wzajemne relacje. Kochani, jestem Wam bardzo wdzięczna za Waszą obecność na obu moich kanałach, zwłaszcza mój kanał YouTube'owy bardzo <clears throat> Waszej aktywności potrzebuje, ponieważ aby odblokować wszystkie funkcje, muszę uzbierać co najmniej 1000 subskrypcji. Więc będę Wam wdzięczna za każde wyświetlenie, polubienie i subskrypcję. <clears throat> A wracając do karty na 5 stycznia, wyszedł nam rycerz mieczy. Tego dnia może się dużo dziać, może się dziać szybko, a nawet za szybko. Ktoś może też nas nakłaniać lub sytuacja do szybkiego jakiegoś działania. Karta ta mówi, aby chwytać okazję w lot, jeśli tak trzeba, ale działać w sposób przemyślany, a nie pochopny. <clears throat> Nie dajmy się, kochani, po prostu za bardzo ponaglać. Mogą nas czekać jakieś szokujące wydarzenia.